Witam serdecznie, Tomasz Gotkowski dla portalu stalowe miasto kropka p l. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest Tomasz Korczyński, psycholog ze Stalowej Woli, pracujący w najnowocześniejszym zakładzie karnym w Polsce, w Opolu Lubelskim. Witam Panie Tomaszu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Najnowocześniejszy zakład karny, czyli jaki?
Tak naprawdę ten zakład karny jest zakładem karnym, który był zbudowany od podstaw. To jest jeden z niewielu zakładów karnych do tej pory w Polsce, który był budowany tak naprawdę od zera. Specyfiką tego zakładu karnego to jest ten fakt, że nie ma w tym zakładzie karnym takich charakterystycznych wieżyczek z funkcjonariuszami, którzy stoją razem z bronią i pilnują. Więc jakby to jest jeden z najbardziej charakterystycznych elementów tej nowej architektury tego zakładu karnego. Dodatkowo tam jest jeszcze kwestia związana z tym, że cała ta, całe zabezpieczenia tego zakładu karnego są elektroniczne, czyli jakby jest mnóstwo elektroniki, która gdzieś tam służy do tego, żeby jakby zabezpieczyć te osoby, które przebywają w środku przed tym, aby nie uciekły.
Trudniej pracuje się z osobami, które są skazane za poważne przestępstwa, gdzie wchodzi w grę demoralizacja, czy z osobami, które no, po raz pierwszy zjawiły się w zakładzie karnym.
Czy trudniej pracuje się z tą, to w zależności jest tak naprawdę od osoby, bo ja z, bo z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia znam też takie osoby, które przebywały na przykład parę dni w więzieniu i potrafiły być strasznie, strasznie roszczeniowe, potrafiły być strasznie um, takimi osobami, które jakby nagle chciały mnóstwo rzeczy od, od, od państwa, na przykład chciały, nie wiem, wynagrodzenie, chciały na przykład y, swoistego rodzaju takie zadośćuczynienie za to, że przebywały w izolacji, czy, czy takie rzeczy. Natomiast osoby, które jakby są ten, mają ten długi termin odbywania kary, to one na samym początku jakby muszą się do tego zaadaptować. I czasami jest tak, że z takimi osobami, które mają te dłuższe terminy, lepiej się pracuje, bo one mają na przykład świadomość tego, że muszą w jakiś sposób ułożyć sobie pracę, miejsce w więzieniu, muszą sobie ułożyć to życie i patrzą na nas bardziej jak na, na takie osoby, które będą nam, będą, my będziemy im w stanie pomóc. Takimi przykładami jest na przykład taka osoba, która trafiając do zakładu karnego powiedzmy na piętnaście dni, przy opuszczaniu zakładu karnego oczekiwała od nas to, że dostanie od nas zapomogę na wyjście w wysokości trzech tysięcy złotych. Są takie osoby, które mają takie.
Skąd ta kwota się wzięła?
To jest, znaczy wyczytali oni w przepisach, które jakby nas obowiązują, że jest zapis dotyczący tego, że zakład karny ma um, możliwość, czy ma tak, jeżeli, jeżeli jest taka możliwość udzielenia zapomogi na wyjście takiej osobie, żeby ona mogła um, jakby po tym opuszczeniu zakładu karnego normalnie, spokojnie żyć. Więc jakby czasami, on, czasami te prośby są wydumane, czasami są takie osoby, które mają na przykład potrzebę, żeby nie wiem, zjeść coś takiego, co nigdy w życiu nie jadły i na przykład zmieniają dietę co, co parę dni, bo na przykład uważają, że w, w tej chwili są na przykład muzułmanami i oni nie będą jedli wieprzowiny, a za dwa dni um, są osobami, które na przykład przeszły na, na jakąś inną wiarę i ta dieta ma być inna, więc jakby my...
Czyli wieprzowinę już mogą jeść, tak?
Tak, po tych dwóch dniach taka jest sytuacja, że tak może być, więc to czasami, tak, czasami i takie sytuacje mają miejsce niestety.
A spotyka się pan w gabinecie face to face z osobami, które między innymi popełniły morderstwo. Czy nie ma gdzieś takiego poczucia no, strachu, obawy o, o to, czy taka osoba nie zaatakuje, nie zrani, coś jej odbije i nie będzie dążyła do tego, żeby, żeby zabić, bo nagle upatrzy sobie w panu jakiegoś, no nie wiem, wroga czy sprawcę tego nieszczęścia.
To takie ryzyko zawsze jest. Jakby każda osoba, która pracuje w zakładzie karnym, ma tego świadomość. My staramy się za wszelką cenę obserwować te osoby, z którymi rozmawiamy. Jeżeli widzimy, że na przykład taka osoba zaczyna się gotować, zaczyna się coś niepokojącego dziać, zaczyna być na przykład, zaczyna podnosić ton głosu, co mi też wielokrotnie się zdarzało, że takie osoby na przykład były, zaczynały być na przykład agresywne, ale na razie tylko werbalnie. Więc jeżeli my mamy taką świadomość, to staramy się ją, czy widzimy takie coś, staramy się to wytonować, staramy się z tymi osobami rozmawiać. W momencie, kiedy mamy poczucie realnego zagrożenia, to każdy z nas jest przeszkolony w zakresie takim, aby skutecznie się obronić przez te pierwszych parę sekund, które gdzieś tam, które gdzieś tam są, zanim nasi koledzy z działu ochrony, który, który też jest w zakładzie karnym, przybędą nam z pomocą.
A zdarzyły się już takie przypadki, że osadzony zaatakował pana, bo coś mu się tam...
Znaczy fizycznego ataku jeszcze nigdy nie przeżyłem, natomiast werbalne ataki są jakby na porządku dziennym.
Ma pan takie przypadki w swoim, w swojej pracy więźniów, których zapamięta pan, pamięta pan przez cały czas mimo upływu lat?
Tak, mam takich, znaczy jest dużo takich osób. Tak naprawdę, jeżeli miałbym sięgać pamięcią, to, to tak naprawdę dwie osoby tak naprawdę zapadły w moją pamięć. Jedna to jest taka osoba, która odbywała karę pozbawienia wolności, najpierw była tymczasowo aresztowana, później odbywała karę pozbawienia wolności za przestępstwo wykorzystywania seksualnego nieletnich. I to, był ta, to była taka osoba, która wcześniej pracowała w przedszkolu, później w szkole. I to była taka sytuacja, która była dla mnie, na samym początku było dla mnie zadziwiające, że ten człowiek wprost mówił o tym przestępstwie, czyli jakby nie ukrywał się z tym, co w więzieniu bardzo często ma miejsce, ponieważ takie osoby obawiają się jakichś tam reperkusji czy tam agresji ze strony współosadzonych. Natomiast, natomiast ten człowiek wprost o tym mówił. To było też takie dla mnie To prawie po dziesięciu latach służby jakby na, tego, na tą osobę trafiłem. I on właśnie był takim bardzo, taką bardzo osobą, która mi zapadła w pamięć. Ja,
Ale co, on chełpił się tym, czy dlaczego?
znaczy on był, on był taką osobą, która w rozmowie opowiadała, że miała potrzebę, aby wprowadzić swoje dzieci w dorosłe życie. Więc jakby on miał takie wewnętrzne przekonanie o tym, że to wszystko, co robił, czyli te wszystkie czyny, które, które wobec swoich dzieci wykonywał, miały na celu to, żeby te dzieci miały taki dobry start w dorosłe życie. To jest ciężko, do, to jest ciężko zrozumieć, natomiast
No jakoś sobie to przełożył na te swoje, swoje czyny. A ta druga osoba?
a ta druga osoba to był taki bardzo specyficzny pan. To jest osoba, ona, ta osoba do końca życia nie wyjdzie z zakładu karnego, natomiast jest to taka osoba, która bardzo skutecznie przez parę lat oszukiwała biegłych z zakresu psychiatrii, którzy wydawali opinię na temat tego, że jest niepoczytalny. To była osoba, która przez sześć czy siedem lat była w stanie tak skutecznie oszukać biegłych, że nie byli oni w stanie postawić go przed sądem za morderstwo. W pewnym momencie ta osoba została zwolniona z internacji, czyli jakby z tego środka zabezpieczającego i popełniła po raz kolejny to przestępstwo. I wtedy trafił on do Instytutu Ekspertyz Sądowych do Krakowa i tam już biegli ocenili, że jest to osoba, która ma, jest psychopatą. To są bardzo rzadkie przypadki, kiedy takie informacje na przykład są zapisywane w opiniach. Natomiast ten człowiek naprawdę był chyba jednym z najbardziej niebezpiecznych ludzi, z którymi się spotkałem, ponieważ kłamał w sposób taki, który można by powiedzieć, ciężko jest to wyłapać. Z jednej strony był w stanie na przykład rozmawiać ze mną przez dziesięć minut, grożąc mi, a po tych dziesięciu minutach czy po piętnastu minutach był w stanie mnie przekonywać do tego, że jestem bardzo fajnym człowiekiem, bardzo miłym i to, że, to, że staram się jemu pomóc, jest czymś najbardziej, czymś, co on uważa za pozytywnego. Więc jakby to były jakby takie dwa światy, które miały miejsce w ciągu powiedzmy czterdziestu pięciu minut rozmowy.
Jak pan uważa przez te swoje wieloletnie doświadczenie, czy osoba, która została skazana na odosobnienie, jest w stanie się zresocjalizować, czy ten środek jakby zapobiegawczy, ta izolacja osadzonego od społeczeństwa no nie jest nieskuteczna?
Z perspektywy lat mogę powiedzieć, że są takie osoby, którymi, którym jesteśmy w stanie pomóc. Bo to tak naprawdę zależy od tego, czy ten człowiek będzie chciał się zmienić. My możemy go motywować do tego, żeby się zmienił. Możemy go, możemy mu wskazywać mm, takie pomysły na życie, które nie będą na przykład skutkowały tym, że on będzie w izolacji. Natomiast jeżeli, czy on, czy on będzie chciał to wykorzystać, to tak naprawdę jakby nie mamy nad tym kontroli, ponieważ on po opuszczeniu zakładu karnego jakby jest pod nadzorem kuratora. Natomiast wydaje mi się jak najbardziej, jeżeli tylko jest ze strony tej osoby taka chęć, to jak najbardziej jest on w stanie, jest on w stanie się zmienić i my jesteśmy w stanie mu w tym zakresie pomóc.
Po głośnych zabójstwach, a takie mieliśmy ostatnio przypadek zabójstwa dziesięcioletniego chłopca, no, ożywa wciąż w Polsce dyskusja na temat przywrócenia kary śmierci. Czy pan uważa, że to byłby skuteczny środek zaradczy przeciwko tym, którzy zamierzają się dopuścić tego typu przestępstw?
Znaczy, jeżeli rozmawiamy o takich osobach, które zamierzają, to tak naprawdę nie wiemy, kto będzie w stanie. Natomiast może, jeżeli ja gdzieś tam się mogę wypowiadać, to w kwestii, znaczy moje prywatne zdanie na ten temat niestety jakby gdzieś tam nie mogę tutaj ujawnić. Jest to związane z tym, że jakby reprezentuję służbę więzienną, więc jakby to jest coś takiego, co, co jakby gdzieś tam mnie w jakimś zakresie ogranicza. Natomiast jakby patrząc z perspektywy odbywania kary, to tak naprawdę dożywotnie pozbawienie wolności też taką formę może, może przyjąć. Jakby takie wieloletnie odosobnienie sprawia, że takie osoby na pewno nie będą w stanie gdzieś tam komuś zaszkodzić po raz kolejny.
A taki pomysł, skazani za najcięższe przestępstwa, zamiast według opinii społecznej wylegiwać się, oglądać telewizor, grać w PlayStation czy jakieś inne gry, powinni trafić do najcięższych robót, budować drogi i w ten sposób odpokutować te swoje winy. Jak pan to widzi?
Znaczy powiem tak, jakby praca, to co Pan wspomniał, bo to, co, o czym Pan mówi, to jest praca, czyli jakby taki, taką formę oddziaływań jakby w zakładzie karnym mamy na co dzień. Czyli jakby osoby pozbawione wolności mogą pracować, osoby, jeżeli tylko wyrażają na to chęć, jakby mogą pracować i mogą na przykład zdobywać środki finansowe, mogą w jakimś zakresie pomagać osobom, które są poszkodowane, w tym, żeby na przykład naprawić szkodę, które, którą sąd, którą sąd gdzieś tam zarządził, tak, nawiązkę zapłacić albo odszkodowanie. Więc jakby taki pomysł z pracą jest jak najbardziej pozytywny, ponieważ to też zmienia tych ludzi.
W zakładzie karnym, w którym pan pracuje, jest oddział terapeutyczny dla uzależnionych od alkoholu. Pan również tym osobom pomaga. Proszę mi powiedzieć, bo jeżeli osoba zostanie no, wyizolowana, no to tak jakby no, przerwać ten nałóg jest o wiele łatwiej, prawda? Nie ma tych różnych pokus. Czy jak wygląda to leczenie? Czy potem, kiedy te osoby już trafiają do społeczeństwa, one rzeczywiście stają się abstynentami, nie sięgają z powrotem do tego kieliszka? Są te sukcesy terapeutyczne? Jak to wygląda?
Znaczy ja powiem tak, ja na co dzień nie pracuję jakby w oddziale terapeutycznym, ja zajmuję się tak naprawdę osobami, które jeżeli już nie trafiają do oddziału terapeutycznego, na przykład z uwagi na fakt taki, że są zbyt odległe terminy przyjęć, to tak naprawdę z tymi osobami pracuję.
Czy, czy jest to skuteczne? Ja mam taką nadzieję, że, że jakby te oddziaływania są skuteczne, że te osoby są w stanie ograniczyć spożywanie alkoholu, bo jakby to mi się wydaje jest takim chyba najważniejszym wyznacznikiem tego, czym powinna być terapia, czy w jaki sposób ta terapia powinna być prowadzona. Że one powinny ograniczyć spożywanie środka i w taki sposób jakby budować swoje umiejętności do tego, żeby w przyszłości tą abstynencję utrzymać.
No ale widzowie jednego z filmów dokumentalnych, który był emitowany w telewizji, pamię- mogą pamiętać albo kojarzyć pana jako bohatera takiego, takiej scenki z pewnym osadzonym, gdzie rozmawiał pan o alkoholu i próbował mu wytłumaczyć no, negatywne skutki oddziaływania tegoż specyfiku na, na organizm. Natomiast no, ta scena dosyć była zabawna, ponieważ przerodziła się w, w, w coś takiego, że to jednak on próbował pana pouczać i wskazywał wspaniałe zalety degustacji alkoholu, a skończyło się to tym, że gdyby pan miał jakieś tam problemy, to on polecił się tutaj po niego, żeby udać i on panu pomoże. Proszę coś więcej powiedzieć. Ten filmik w dalszym ciągu krąży gdzieś po internecie i budzi uśmiech na twarzy wielu widzów.
Znaczy to jest ten filmik, tak, na, tak jak Pan wspomniał, jakby w naszym zakładzie karnym przebywała telewizja i też jakby właśnie był kręcony film dokumentalny właśnie na temat służby więziennej. Ten serial dokumentalny właśnie miał pokazać, w jaki sposób tak naprawdę pracujemy na co dzień. Więc jakby ten kawałek, czy ten urywek, o którym Pan wspomniał, jest właśnie takim przykładem, że mamy właśnie takie osoby, które trafiają do, do, do więzienia, które jakby nie mają całkowicie świadomości tego, że coś się negatywnego w ich życiu dzieje. I teraz jakby naszą rolą jest nie to, żeby ich namawiać do tego, żeby się zmienili, albo przekonywać ich tego, tylko wysłuchać ich, spróbować ich zrozumieć, co tak naprawdę ich motywuje. Ten pan tak bardzo ładnie opowiadał na temat tych pozytywnych elementów związanych z alkoholem. I ja pamiętam jakby, ja pamiętam tą rozmowę, bo ona była bardzo taka mm, puszczona na żywo, tak? Czyli jakby nie było w żadnym zakresie gdzieś tam ingerencji ze strony, ze strony reżysera, więc to był właśnie taki klasyczny przykład osoby, która trafiła do więzienia i która tak naprawdę nie ma świadomości tego, że coś negatywnego się dzieje w jej życiu.
Pracuje pan z osadzonymi, a co ze strażnikami chociażby więziennymi czy z personelem zakładu karnego, którzy pracują codziennie w bardzo dużym stresie, w napięciu, niepewni tego, co się może wydarzyć, jakie dramatyczne, dramatyczne sytuacje mogą ich spotkać. Czy one też z panem rozmawiają, czy w jakiś sposób one też potrzebują jakby takiego wspomagania psychologicznego, aby te, to, to, to napięcie gdzieś zeszło?
W każdym y, okręgowym inspektoracie służby więziennej, który jest jakby taką jednostką nadrzędną nad, nad, nad jednostkami penitencjarnymi, na przykład w okręgu lubelskim, jest taka instytucja, która, która, gdzie pracują psycholodzy, którzy są zatrudnieni do tego, aby pomagać funkcjonariuszom. Na przykład w sytuacjach, kiedy dochodzi do prób samobójczych, albo kiedy dochodzi na przykład do sytuacji, kiedy funkcjonariusz jest zaatakowany przez, przez innego osadzonego. Więc jakby w przypadku takich sytuacji kryzysowych taka osoba jest kierowana właśnie do takich, do takich instytucji jak do medycyny pracy, czy tam do psychologa, który jest zatrudniony w tej instytucji. I tutaj e, oczywiście ja mogę pomagać moim kolegom na bieżąco, jeżeli będą gdzieś tam wyrażali taką potrzebę. Oni mnie znają, ufają mi, ponieważ no, pracujemy ze sobą już prawie piętnaście lat. Więc jeżeli będą mieli jakąś taką potrzebę, oczywiście mogą się do mnie zgłosić. Natomiast jeżeli to chodzi o pewne takie ekstremalne wypadki, tak jak już, już wspomniałem, no to od tego jest służba medycyny pracy, żeby im pomagać.
Czy ta praca w zakładzie karnym daje Panu satysfakcję i tą zawodową, i tą finansową? Bo przypuszczam, że znacznie łatwiejszym byłoby otworzenie prywatnego gabinetu psychologicznego i zarabianie w ten sposób pieniędzy, no już nie mówiąc o bezpieczeństwie własnym.
Znaczy ta praca jest bardzo, bardzo rozwija. Mimo tego, że jest to bardzo nieprzyjemna praca i to miejsce jest naprawdę bardzo ponure, natomiast ona daje naprawdę duże szanse na rozwój, ponieważ jesteśmy w stanie jako psycholodzy tam, czy ja jako psycholog, byłem w stanie spotkać się z różnymi osobami. I tymi z pierwszych stron gazet, i takimi, którzy tak naprawdę jakby gdzieś tam w swoim życiu popełnili malutkie błędy. Więc tak naprawdę ona rozwija, bo dużo rzeczy może się tam wydarzyć. Tam każdy dzień w tym miejscu pracy jest czymś nowym. Tak naprawdę jadąc do zakładu karnego nie wiem, co się wydarzyło w ciągu powiedzmy dwunastu godzin, kiedy mnie tam nie było. Więc jakby każdy dzień jest nowy. Faktycznie jest to stresujące, faktycznie jest to takie, może być przygnębiające w niektórych momentach, bo na przykład jeżeli nie widzimy skutków naszych oddziaływań, to może nas trochę demotywować. Natomiast powiem, że po tych piętnastu latach w dalszym ciągu gdzieś tam z satysfakcją jeżdżę tam i jeżeli jestem w stanie pomóc choćby jednej osobie, to się z tego powodu bardzo cieszę.
Okres wakacji to okres ucieczek młodzieży z domu. Jak uniknąć tego, jak spostrzec, że nasza córka, nasz syn no, może gdzieś czmychnąć? Pytam o to, bo niejednokrotnie podczas takiego gigantu no, młodzi ludzie po to, żeby chociażby zdobyć jakieś środki na utrzymanie się przez ten, nie wiem, kilka dni, wkraczają na drogę przestępczą.
Chyba najważniejszym elementem jest to, żeby obserwować nasze dzieci, tak? Na, nasze najmłodsze pokolenie, żeby z nimi rozmawiać, bo bardzo często jakby przyczyną ucieczki jest to, że dzieci czują się niezrozumiałe, albo dzieci czują się porzucone, albo nie zauważają jakiegoś zainteresowania ze strony rodziców. W tym świecie, który jest teraz taki, można powiedzieć, napakowany różnymi rzeczami, gdzie ten pęd za pewnymi, zapewnieniem pewnych dóbr materialnych jest, to niestety bardzo często unik, jakby umyka nam to, żeby porozmawiać z naszymi dziećmi, żeby się zapytać, co się działo w szkole, jak się czuje, czy, czy co ciekawego dzisiaj robił. I tak naprawdę czasami taka prosta rozmowa wystarczy, ponieważ my jesteśmy na przykład w stanie zauważyć, czy następują jakieś zmiany w naszym dziecku, czy na przykład zaczyna się interesować jakimiś niebezpiecznymi treściami. Więc jakby tutaj wydaje mi się chyba trzeba na to zwrócić uwagę i więcej takiego zaangażowania, więcej takich rozmów z dziećmi prowadzić. I to na pewno jakby pokaże dzieciom, że są one ważne, że nie tylko pieniądze są ważne, nie tylko gdzieś tam jakieś dobra materialne są ważne, ale taka zwyczajna, normalna rozmowa, o której bardzo często brakuje.
Panie Tomaszu, dziękuję za podzielenie się z nami swoim doświadczeniem i co, życzę spokojnej służby.
Dziękuję bardzo.